Cześć, dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku związanym z freak fightami. Niestety, no ale tak to już jest, że freak fighty dominują w świecie internetu, bo jest deficyt patologii. Proszę Państwa, nowy rok zaczął się bardzo dobrze. Dla freak fightów jesteśmy po gali Prime 11, która odbyła się w sobotę. I zanim zaczniemy słodzić, jak to nie było fajnie, to zaczniemy może od podziękowań. Chcę podziękować wszystkim moim wspierającym. Jest już ich 9. Fascynuje mnie to, że są ludzie, którzy stwierdzili, o masz 15 zł. Minus 40%, bo YouTube. Dziękuję wam bardzo. Tak samo jak dziękuję wszystkim subskrybentom za to, że jesteście i że przybywają nowi. Prime MMA 11. Największą wadą Prime MMA 11 była cena. 50 zł za pay-per-view to jest lekki skandal. Pamiętam, jak ludzie się cieszyli, zobaczcie, KSW kosztuje 65 zł dostęp, a tutaj friki po 20. Po prostu promocja. Tak można żyć. Ale niestety Eldorado skończyło się, no i Prime stwierdził sobie, że on żąda cenę premium. No ale kiedy człowiek przełknie cenę pay-per-view, to widzi potem w internecie, że ludziom nie działała transmisja. Rzekomo był jakiś problem z wtyczką. Mnie też irytowało to, że ścinało transmisję i musiałem podnieść swoje 4 litery, aby odświeżyć streama i wszystko działało. No uważam, że za 50 zł to jest skandal. Bo ja miałem vibe, jakbym był na restreamie, bo wiecie, no na restreamie też trzeba odświeżać co chwilę, bo bana dostaje i trzeba przełączyć na inne pay-per-view albo na inny serwer, albo reklamy trzeba przeklikać i odświeżyć. No, to mam za darmo. A tutaj Bezrąk stwierdził, że da mu 5 dych i jeszcze mnie zmusi do tego, abym podchodził z 6-7 razy do laptopa. Skandal. Ale dla mnie gala była dobra. Naprawdę dobra, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja gale freak fightowe oceniam liczbą śmiechu. I tak jak patrzę teraz na tą kartę, to nie był jakiś wow, nie? To nie był jakiś, o mój Boże, ale karta. Wydaje mi się, że te czasy niesamowitych kart są już za nami. Mieliśmy walkę dwóch sportowców, to nikogo to nie interesowało. No ale potem Hellboy z Mavsem. Takich walk otwarcia chcemy. Brutalnych. Cepeliad. Walk, w których się nie kalkuluje, tylko się wjeżdża. I dostaliśmy w drugiej walce fenomenalny knockout. I ja już się wtedy zaśmiałem. To już podnosi ocenę. Przypominam, że na ostatnim fejmie Nie było uśmiechów. Nie było nawet he. Był po prostu ta mina Rafoniksa, ten mem, co jest przed kompem, to byłem ja. No i proszę Państwa, i po walce otwarcia, w sensie darmowej, mieliśmy pierwszą walkę na pay-per-view. I słuchajcie, można powiedzieć, że Prime miał bardzo dobry wieczór, bo 3 walki poszły viralem, plus jeszcze chyba Muran poszedł też viralem, to, że coś tam wyzywał od małp publikę. Jeżeli walki mają być krótkie, jeżeli zawodnicy mają dłużej wychodzić do oktagonu niż w tym oktagonie być, to walki muszą się kończyć w ten sposób, jak skończyła się walka Czarnej Pantery z Ninją. I powiem wam, <laughs> że to, co odpierdolił Ninja, ma walor edukacyjny. Pewnie wiele z was mogło się zastanawiać, a dlaczego nikt właśnie nie robi jakiegoś takiego salta, albo jakiegoś fikołka, albo od razu z obrotówy, albo wyskok, kop. Bo w 95% to tak się kończy. <laughs> Że dostajesz knockout. Oczywiście Ninja zrobił to dość paralitycznie. <laughs> I się tak odsłonił. To, co zrobił Ninja, to wyglądało, jak on by kontynuował rozgrzewkę, nie wiedząc o tym, że rozpoczęła się walka. I stary, to już jest na Twitterze, na zagranicznych kontach nazywane nokautem roku. <laughs> Już w styczniu. Więc dostaliśmy taki deser na trzeciej walce. <laughs> I dla mnie już ta gala była, już jest historyczna, bo dostajemy historyczny knockout, tak, który się zapisuje na kartach historii. Następnie były walki, walka byłej Boxdela i tej tirówki, kierowcy tira żeńskiej. Walka do zapomnienia. Następnie mieliśmy, proszę Państwa, walkę grubasów. Walkę grubasów, która się nie odbyła, gdyż Janusza ze złomowiska nie dopuścił lekarz. Prawdopodobnie okazało się, że gdyby wszedł na aktywność fizyczną, mógłby dostać zawału lub udaru, więc lekarz wolał nie ryzykować. Szkoda, że nikt nie stwierdził przed podpisaniem kontraktu, że tak gruby człowiek, no nie ma opcji, że on wejdzie do oktagonu się bić. Najwyżej mógłby wejść coś zjeść. Hehe. I proszę Państwa, coś, na co liczyłem i byłem przekonany, że da dobrą zabawę. Walka sióstr Porzucek kontra Ewa Brodnicka.
Niestety walki 2 na 1 w boksie nie mają sensu tak samo jak w MMA. W MMA nie mają sensu, bo no nie masz szans. Rzucą się na ciebie dwa chłopy i cię uduszą. W boksie wystarczy cały czas klinczować i masz stypy. Jedyną walką 2 na 1, która trwała dość długo i miała sens, to było właśnie K1, gdzie bił się Lasik i nie pamiętam drugi typ z Alanem Kwiecińskim. I wtedy pamiętam, mówiłem to chyba ze 100 razy, zajebiście, świetnie się bawiłem. Śmiałem się jak szalony. No i tutaj niestety była stypa. Dodatkowo Brodnickiej 3 dni przed walką wpisano do kontraktu duże rękawice. Więc ona biła się w balonach, a jej przeciwniczki miały małe rękawice. No niestety dziewczyny, dwie siostry, nie były w stanie nic zrobić dla Brodnickiej. Cios tych dziewczyn nie ważył nic. A Ewa Brodnicka zadawała dwa ciosy i klinczowała. I tak przez 3 rundy. 3 rundy stypy. Wygrała oczywiście Ewa Brodnicka, ale no nie może być walk 2 na 1 w boksie. Jest to skandaliczne. No i potem mieliśmy Prime Boys z Daxem. Ja jestem naiwnym człowiekiem i łudziłem się, że Dags może tą dwójkę najebać, że może dać radę. No ale chłop był chudy. Chłop wyglądał tak, jakby wyszedł z tego miejsca, do którego miał przyjechać Netanyahu. I wtedy stwierdziłem, okej, może jest wysoki, ma długie łapy, ale chłopa można ważyć na wadze gramowej. Czaisz to? I przegrał. I też to było szybko. Do pierwszego obalenia. I już jest koniec. Giniesz. Zostajesz w tym momencie pokonany. No i potem, proszę państwa, Szachta, przyjaciel Denisa. Odkrycie, można powiedzieć. Postać, która na pewno namiesza we freak fightach. No i cud Boży noworoczny się zdarzył, bo Soroko wszedł do oktagonu, proszę państwa. On tam był. On się pojawił. I co nam dała ta walka? Soroko kontra Szachta. Kolejny wspaniały knockout, po którym się bardzo głośno śmiałem. I fakt, przeklinałem Michalaka, że nie dopuścił Soroko do walki, w sensie przerwał, bo Soroko po tym gongu od Szachty ewidentnie się przebudził i potrzebował takiego gonga na przebudzenie. Ale wiecie, ja nie jestem sędzią i ja potem nie odpowiadam, jak komuś coś się stanie. Więc mi jest łatwo pluć na Michalaka, że przerwał pojedynek. I proszę państwa, no to już jest połowa gali, może być nie, no już końcówka gali. I mamy raz, dwa, trzy nokauty.
Jeden lepszy od drugiego. Wiadomo, historycznie jest knockout na tym ninja. I tak się zastanawiałem, czy jak ja bym był postacią freak fightową, to czy też nie jest fajnie zaliczyć taki knockout, że tobie ktoś wypłaca takiego gonga. <laughs> Czy nie, czy to jest raczej skaza. Nie wiem, bo w sumie nie chciałbym siebie zobaczyć, jak właśnie robię fikołki i typ mi wypłaca jedną sztukę. To była jedyna <laughs> wypłacona sztuka podczas tej walki. Pierwszy cios i ja już idę spać. Walka, która myślałem, że będzie stypiarska. Zadora kontra Muran i Ryta. Polegało na to, że chyba minutę coś bije Ryta, a potem wchodzi Muran. I Muran, on już robił kreakcję. On jak tam się ruszał, to było coś niesamowitego. Niesamowite jest to, że Muran nie potrzebuje gardy, bo jego gardą jest twarz. I Ryta tylko przeszkadzał Muranowi w wjeżdżaniu w Zadorę, bo Zadora sobie na Rycie odpoczywał. A Muran, <laughs> jak na swój wiek, naprawdę stwarzał zagrożenie. No bo ty mu walisz gongi, a on idzie do przodu. Oczywiście Zadora wygrał. Ale to nie był koniec w ogóle, to nie był koniec wieczoru Jacka Murańskiego. Bo Prime dostarcza też darmowych walk poza oktagonem, na trybunach czy w mediarumie. Dwie ostatnie walki już mnie nie kręciły. Jóźwiak i Tancula i main event w balonach Wrzosek Kasjo. Po pierwsze, byłem już śpiący. Ja już jestem na takim etapie życia, że o 23 chce mi się spać. Na szczęście gala nie trwała bardzo długo, bo skończyła się około 12. No ale to jest kolejny main event serii Stypa i nikt tego nie potrzebował. Co było widać nawet po widowni, bo mało kto został na ten main event. I gala była naprawdę okej. Była naprawdę okej. Ale potem człowiek wstaje rano i wchodzi na Twittera i dowiaduje się, że Apteka był jakiś. Apteka atakował Murana. Murańska się odpaliła na Zadorę, atakowali go butelkami. Ciężko jest zapanować ten chaos. Ja teraz już nie rozumiem, czy pan Jacek Murański jest cały czas w aktorstwie. On gra, on kreuje postać, czy niestety to już jest odklejka. I może być odklejka, ponieważ nie wydaje mi się, że żona pana Murańskiego jest aktorką, a ona zachowuje się dość niepokojąco. Oczywiście apel do pana Bezrąka, do Beziego, żeby nie było żadnego angażu apteki na Prime. Nie chcemy ludzi, którzy wchodzą do federacji przez to, że uderzyli kogoś z partyzanta, zza pleców. Pomimo tego, że Jacek Murański wyrwał dwa gongi z partyzanta, to se stał i gadał dalej. Więc on naprawdę ma gardę, jego twarz to garda.
Sądzę, że jakby używał rąk jeszcze jako gardę, to by miał podwójną gardę, poczwórną, to by było nie do przejścia. Jakiś pancerz w Abramsie czy coś w tym stylu. I nie chcemy takich patusów jak apteka, którego nikt nie chce. Kolejny pseudoprawilniak, który będzie gadał, że on nie przyszedł tu dla patologii, tylko żeby pokazać sportową waleczkę. I takie osobniki wyliżą każdy kukle, żeby dostać ten kontrakcik, bo oni chcą domy stawiać. M3 sobie kupić, czy tam jakieś inne MBMW. Czajcie to? Więc panie bez rąk. Nie. Apteka nawet no, powinien na trybuny chodzić, no z normalnymi ludźmi. Nie na żadne VIPy i specjalne sektory. Proszę Państwa, no dla mnie ta gala była bardzo dobra. To jest jak gala Prime 11 to było dla mnie jak znalezienie oazy po dwudniowej wędrówce po pustyni. Już tracę, ja już ledwo żyję. I tu nie Fata Morgana, to prawdziwa oaza. Ja nawodniłem się i dostałem nowej energii. Nawet ładna pogoda dzisiaj się zrobiła. Słońce wyszło dzisiaj, jak zaczynałem nagrywać i mówić o Prime. Więc nawet pogoda stwierdziła, ej, słuchaj, to była naprawdę dobra gala. Oglądałem ją za chmur. Więc proszę Państwa, czekamy na następne ruchy Prime'u, co zrobi Fame. No i tyle. Piszcie w komentarzach, jak wy oceniacie galę. Czy oglądaliście, czy gardzicie tym i nie oglądacie i plujecie na takich jak ja. Też to zrozumiem. Więc dziękuję bardzo. Auf Wiedersehen.